Kacper, największy śmieszek w szatni.
N- Nie wiem, nie, ciężko wybrać jednego.
Gdybym nie, gdybyś nie był piłkarzem, byłbyś?
Nie, nie myślałem o tym, zawsze jakoś e, w sport i w piłkę od, od początku.
Boiskowy pseudonim.
Chełmo.
Ulubiona piosenka.
Y, Nie mam jednej, wykonawcę jedynie mogę podać to z, z, Zamsonę.
Wakacje w Polsce czy za granicą?
Za granicą.
Najlepsze wspomnienie z wakacji.
Ostatnie wakacje z dziewczyną.
Ulubione prace domowe, w których wykonujesz lub w których pomagasz.
Nie ma chyba takiej ulubionej.
Wolny czas spędzasz na?
Spędzaniu czasu z dziewczyną.
Ulubiony aktor, aktorka?
Aktor Tom Holland.
Samochód, który chciałbyś mieć.
Yy, Bentley Continental.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Kotlet schabowy czy kotlet mielony?
Schabowy.
Kino czy teatr?
Kino.
Pies czy kot?
Pies.
Film w kinie czy na platformie internetowej?
W kinie.